Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, chyba po raz pierwszy w tym otoczeniu e, chciałem Was zaprosić na test tego oto akumulatora. E, jest to akumulator WattCycle, który otrzymałem od producenta. E, akumulator pochodzi z europejskiego magazynu, a dokładnie dotarł do mnie z Niemiec w dwa dni robocze. E, Co mnie skłoniło do testu tego akumulatora? Przede wszystkim cena. Moi drodzy, bardzo niska, jeżeli mowa o akumulatorach litowo-żelazowo-fosforanowych, dlatego że za ten konkretny model trzeba zapłacić około półtora tysiąca. A jest to akumulator dwudziestoczaterowoltowy o pojemności stu amperogodzin i energii dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt watogodzin. A więc całkiem sporo, jak za taką cenę oczywiście. Czy wart jest tych pieniędzy? Już niebawem zobaczycie. Ja oczywiście zapraszam Was na test. Bardzo często bywało tak, że w tych bardzo tanich akumulatorach no, ciężko było o parametry z naklejki. Jak to mówią, papier przyjmie wszystko. Natomiast czy w rzeczywistości ten akumulator może pochwalić się takimi parametrami? Za chwilę to sprawdzimy, ale oczywiście na początku przejdziemy do instrukcji obsługi. Ja tą instrukcję obsługi Wam zeskanuję, rzucę na ekran. Co my tutaj mamy? Przede wszystkim ten mój egzemplarz jest to akumulator dwadzieścia cztery wolty, sto amperogodzin, ale bez tej wersji Smart. I co my tutaj mamy? Mamy informację na temat B M S-a, przede wszystkim standardowy i maksymalny prąd ładowania jest to dwadzieścia i kolejno sto amperów. Maksymalny prąd rozładowania jest to sto amperów. Napięcie, tu mamy zabezpieczenie przed, przed zbyt wysokim napięciem, zabezpieczenie przed zbyt głębokim rozładowaniem. To zabezpieczenie powinno zostać zwolnione przy napięciu dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych wolta. To sobie jeszcze sprawdzimy. Mamy tutaj zabezpieczenie przed zbyt dużym prądem rozładowania i tu mamy trzysta amperów plus minus pięćdziesiąt. Kolejne zabezpieczenie zbyt dużym prądem ładowania mamy to sto trzydzieści plus minus dwadzieścia amperów. Mamy temperaturę pracy. Jest tutaj ponoć też zabezpieczenie przed zbyt niskim, niską temperaturą. Niestety te temperatury są tutaj podane w stopniach Fahrenheita. No, gdzieś tam może Wam przerzucę to na stopnie Celsjusza.
Następna strona, co my tutaj mamy? Waga niestety podana w funtach, czterdzieści osiem funtów, ta wersja, którą ja posiadam. W przeliczeniu na kilogramy jest to około dwadzieścia, dwadzieścia trzy kilogramy. Ja Wam, żeby już nie przerywać, rzucę w tej chwili na wagę ten akumulator. On ma nieco mm, ponad siedemnaście kilogramów, a więc no troszkę do tych dwudziestu trzech brakuje. I co my tutaj mamy jeszcze za informację? Moi drodzy, sześć tysięcy cykli przy głębokości rozładowania do osiemdziesięciu procent i to by było chyba na tyle. No, oprócz tego mamy tutaj informacje na temat kabli, jakie tutaj stosować. Tu mamy na kolejnej stronie sposób połączenia i to by było chyba na tyle. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że tyle w kwestii instrukcji obsługi. Czas na jakiś test. Ponieważ akumulator jest w pełni naładowany, ja myślę, że to jest całkiem dobry moment, aby sprawdzić zabezpieczenie przed zbyt wysokim napięciem ładowania. Chodźcie, sprawdzimy, co z tego wyjdzie. No i tak, moi drodzy, akumulator mamy tutaj podłączony pod mój zasilacz. No i sprawdzimy sobie, przy jakim napięciu B M S nam tutaj rozłączy to ładowanie. Mam nadzieję, że to będzie widać. Słuchajcie, według instrukcji dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte wolta, czyli to jest napięcie, gdzie powinno zadziałać to zabezpieczenie przed nadmiernym napięciem. Już sobie tu ustawimy. Ja mam dwadzieścia osiem i osiem, niech będzie dwadzieścia dziewięć i osiem. Prąd ładowania jakiś mały, trzy ampery, lecimy. Dobra, słuchajcie, tu przez chwilę pójdzie opornie, potem to napięcie dość szybko zacznie szybować w górę. dwadzieścia osiem i jeden. No, mamy tu tak naprawdę w pełni naładowany akumulator, a więc powinno to szybko, szybko pójść. Zaraz zobaczymy, przy jakim napięciu ten B M S nam tutaj rozłączy to ładowanie. No i zobaczcie, moi drodzy, zadziałało tutaj zabezpieczenie nieco wcześniej. Co to może oznaczać? Może oznaczać na przykład, że któreś z ogniw na przykład osiągnęło już maksymalne napięcie, dlatego B M S rozłączył to ładowanie. Nie, tak czy inaczej, była tam wartość gdzieś w okolicach dwadzieścia osiem i osiem dziesiątych, z tego co zauważyłem. Zabezpieczenie zadziałało, więc tutaj nie ma się do czego przyczepić. Ja myślę, że w tym momencie czas na pomiar pojemności tego akumulatora. Ja sobie przygotuję tutaj stanowisko pomiarowe i działamy.
No dobra, moi drodzy, ponieważ ja wprost uwielbiam sobie utrudniać życie, bo przecież można by było pod ten akumulator podłączyć zwykłe elektroniczne obciążenie, których posiadam całkiem sporo, ale nie, lepiej kurczę to zrobić porządnie, tak, przy porządnym obciążeniu. No a co zrobić, żeby całkiem porządnie, porządnie, co znaczy porządnie? Żeby z nominalnym obciążeniem ten akumulator popracował, czyli według instrukcji mamy tu sto amperów. No to trzeba byłoby tu podłączyć na przykład mój zasilacz awaryjny, tak? O mocy dwa przecinek cztery kilowata i do tego na przykład jakiś grzejnik. Wprawdzie no nie mam tu zbyt zimno w warsztacie, ale co tam, podgrzejemy sobie. A więc ja myślę właśnie, że przy takim obciążeniu zmierzymy sobie pojemność. Mam tutaj dołączony miernik, jest to Atorch D T dwadzieścia z wszelkimi możliwymi wodotryskami. Do tego jeszcze będę chciał zrzucić te dane, żeby zrobić Wam wykres, co z tego wyjdzie. Nie mam bladego pojęcia, bo te aplikacje, wiecie, działają tak średnio, ale pomiar na pewno będziemy mieli na tym mierniku. A więc co? No ja myślę, że trzeba byłoby włączyć ten mój zasilacz. O się tu! On już poszedł pełnym ogniem, słuchajcie. Już tu się grzeje, już tu dmucha. Co my tu mamy? Dobra, słuchajcie, przejdźmy. Jakie tu mamy obciążenie? osiemdziesiąt osiem amperów, czyli no ponad dwa z akumulatora dwa kilowatogodziny jest pobierane. No i co? Myślę, że to by było spoko, bo no pamiętajcie, że wraz ze spadkiem napięcia będzie nam wzrastał prąd ładowania, e, ładowania, rozładowania oczywiście. No i zobaczymy przy takim obciążeniu, jaką pojemnością pochwali się tu ten akumulator. Ja sobie tu za chwilę dołączę jeszcze moje zewnętrzne multimetry i sprawdzę, czy one pokrywają się tutaj z tymi wskazaniami tego miernika. No i tak, moi drodzy, jeszcze to rozładowanie trwa, ale robi się tutaj coraz bardziej ciekawie. Powiem szczerze, że zaglądam sobie tu co jakiś czas termowizją. Ja Wam tą termowizję tutaj wrzucę gdzieś. Zobaczcie, co się tutaj dzieje ciekawego. Na tych złączach, słuchajcie, dziewięć, przepraszam, sześćdziesiąt dwa stopnie już w tej chwili. To jest, moi drodzy, Ósma minuta pracy tego akumulatora przy obciążeniu aktualnie dziewięćdziesiąt dwa ampery, a więc no obciążenie spore, natomiast na te sto amperów, czy nawet słuchajcie sto trzydzieści, bo ja wam powiedziałem, że sto amperów to jest to obciążenie, które obiecuje tu producent, sto trzydzieści amperów plus minus dwadzieścia nawet, także do stu pięćdziesięciu można tu pociągnąć ten, ten akumulator, a przy dziewięćdziesięciu paru już jest tutaj słabo, słabo to wygląda. I nie jest to kwestia oczywiście złego dokręcenia, bo ja już tu dokręcałem to dość mocno i nie ukrywam, że już mam pewne obawy, że za chwilę ukręcę ten, ten gwint, a więc nie dokręcałem. Swoją drogą, zobaczcie, tu jest taki łącznik akumulatorów, o to tutaj. I ten łącznik akumulatorów, słuchajcie, trzydzieści pięć kwadrat ma pięćdziesiąt stopni, fajnie, nie? Nie wiem, za ile go kupiłem i gdzie go kupiłem. No, także jest ciepełko, jest ogólnie ciepełko wszędzie. Zobaczcie, z tyłu zasilacza, zasilacz, wszystko nam tu ładnie świeci. W garażu co chwilę otwieram bramę garażową, bo tu już się nie da wytrzymać. Co się tu poda wydarzyło? Boże, mam nadzieję, że to nam się, że to nam się tutaj nie wysypie ten wykres. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, już niewiele, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwie amperogodziny już jest wyciągnięte z tego akumulatora. Zobaczymy, jeszcze z piętnaście minut powinien pociągnąć, nawet niecałe piętnaście, chociaż nie, no kapkę więcej, bo tu mamy mniejsze obciążenie niż sto amperów. Niech się dzieje dalej. No i słuchajcie, mamy to. Przy okazji przed chwileczką sprawdzałem, czy coś z tego wykresu będzie. No będzie, słuchajcie, coś z tego wykresu. Ja się bardzo cieszę. No i co nam tu się podziało? sto pięć amperogodzin, dwie i sześćdziesiąt dwie setne kilowatogodziny. To są wartości, które udało się uzyskać przy obciążeniu jeden C, prawie że jeden C. Słuchajcie, najniższe zarejestrowane napięcie, które tu zauważyłem, przy którym zasilacz się wyłączył, to dwadzieścia i dziewięć dziesiątych wolta. No i co? I będąc w tym miejscu, no to należałoby sprawdzić zadziałanie zabezpieczenia przed nadmiernym rozładowaniem, bo według karty katalogowej mamy tutaj, słuchajcie, osiemnaście i cztery wolta. No przy tych dwudziestu B M S jeszcze nie zadziałał, akumulator jeszcze działał, wyłączyło się zabezpieczenie zasilacza, ale akumulator nadal działał. No to co, podłączymy jakieś elektroniczne obciążenie i zobaczymy, czy faktycznie zadziała to zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem.
No i dobra, słuchajcie, elektroniczne obciążenie mamy podłączone. Swoją drogą muszę go w końcu Wam zaprezentować, bo jest to mój nowy nabytek. Kunkin K P sto osiemdziesiąt cztery, czterysta watów, sto pięćdziesiąt woltów, czterdzieści amperów. Ale nie o nim tym razem. Sprawdzimy sobie, przy jakim napięciu nastąpi rozłączenie tego B M S-a. Ja już tu nie będę podłączał komputera, po prostu mi się nie chce. Włączę obciążenie dziesięć amperów, mam nadzieję, że to wystarczy. Swoją drogą zobaczymy jeszcze, ile z tego akumulatora uda się wyciągnąć, no i przy jakim napięciu nastąpi odcięcie, e, odcięcie e, przez B M S-a. Wy sobie tu oglądajcie, no i zobaczymy, jak to sobie poleci. No i to by było chyba na tyle. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych, czyli już B M S odciął. W tej chwili zobaczcie, dziesięć voltów jest. No niezbędna będzie zapewne ładowarka, żeby tu wzbudzić ten, tego B M S-a. A więc tak to wygląda, moi drodzy, i chyba na dziś to będzie wszystko. Czas na podsumowanie. No i chyba tyle. Podsumowując, moi drodzy, jak widzicie, akumulator tam z tyłu właśnie się ładuje. Zanim przejdziemy do podsumowania, rzućcie sobie okiem jeszcze na ten wykres z tego obciążenia, z tego rozładowania tego akumulatora. No pięknie widać tutaj te sto pięć amperogodzin, obciążenie od dziewięćdziesięciu wzrastało, no przy końcu było prawie że sto amperów obciążenia. A więc no myślę, że to takie odpowiednie obciążenie dla tego akumulatora. Oczywiście no, te słupki nagrzewały nam się dosyć mocno, ale umówmy się, sto amperów, prawie że sto amperów przez ponad godzinę, no to jest grube obciążenie, także y, mogłoby się to oczywiście mniej grzać, niemniej właśnie tego typu testy pokazują pewne niedogodności. Natomiast, moi drodzy, prócz tego tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Pojemność nam się zgadza, energia nam się zgadza. W zasadzie no ta waga jest troszkę mniejsza, ale to chyba raczej na plus tego akumulatora. No i najważniejsze, cena chyba się najbardziej zgadza. W tej cenie, szczerze mówiąc, nie wiem, czy kupicie podobny akumulator o podobnej pojemności. Oprócz tego, moi drodzy, W opisie pod filmem macie link polecający i kupon. Jeżeli wpiszecie Tomasz Chudy podczas zakupu na stronie producenta, otrzymacie dodatkowy bonus podczas tego zakupu. Mam nadzieję, że to wszystko zadziała. Ja sprawdzałem, jakiś tam bonus dostawałem. Natomiast no, uważam, że póki co myślę, że trafi, trafi ten akumulator do mojego magazynu energii, popracuje trochę i zobaczymy po pewnym czasie, jak się będzie sprawował. Moi drodzy, póki co dzięki Wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!